Teraz coś zupełnie nowego na konferencji I Love Marketing and Technology, ponieważ to będzie szczególny panel dyskusyjny, bardzo merytoryczny, na który Was wszystkich zapraszamy, przygotowany we współpracy z I A A, Polskim Międzynarodowym Stowarzyszeniem Reklamy i jego programem liderskim Marketing Masterminds. Tytuł rozmowy, którą za chwilę zobaczymy, to Marketplace, konkurent czy sojusznik nowych marek własnych. W dyskusji opinie przyszłych branżowych liderów uczestniczących w pierwszej edycji programu Marketing Masterminds zostaną zderzone z opinią C E O. To był bardzo krótki panel. Ramzes, widzę, że ćwiczysz. Ćwiczysz. Zapraszam teraz na scenę jego moderatorkę, Dominika Niekraszewicz, Head of Business Development SalesTube, uczestniczkę pierwszej edycji programu liderskiego Marketing Mastermind. Dominiko, witam Ciebie serdecznie, zapraszam, poproszę o brawa dla niej. Zapraszam także rozmówców Dominiki, czyli Radosława Wierzbińskiego, Head of Advertising, Communication and Education C E Allegro, Marketing Mastermind, pierwsza edycja programu. Przywitajcie. I jest z nami także dyrektor generalny Zalando C E E Daniel Rogiński. Gorąco. Mhm. I teraz y, mamy już y, trójkę gości, a dodatkowym naszym panelistą jest... Do mikrofonu.
Rafał Szablicki, L'Oreal.
Zapraszamy gorąco.
Dzień dobry Państwu.
Zapraszamy Rafał. Rafał, Brand Business Director Skin, D O Body Poland and Baltic Hub, L'Oreal Polska, Marketing Mastermind pierwszej edycji. Dominiko, przekazuję Ci głos.
Dziękuję bardzo. Dzisiaj będziemy rozmawiać sobie w temacie marketplace'ów. Czy jest to dzisiaj konkurent czy sojusznik marek własnych? I przeglądając wiele różnych raportów o marketplace'ach, no, można spotkać skrajne opinie na ten temat i jedną postaram się zacytować. Więc w jednym z raportów na temat marketplace'ów była informacja, że piętnaście lat temu jednym z największych zagrożeń dla takich tradycyjnego handlu był internet i że w tym starciu wygrały te marki, które zdecydowały się na swoje sklepy internetowe. Natomiast teraz, cytuję, cytuję, te same marki przegrywają z rodzącą się dominacją platform sprzedażowych. I zaczęło się w handlu tradycyjnym od małych rodzinnych sklepików po wielkie galerie handlowe i dzisiaj te marketplace'y są takimi odpowiednikami ich tylko w wersji cyfrowej. Zatem moje pierwsze pytanie, Danielu, do ciebie. Czy ty uważasz, że dla tych marek, producentów, duże marketplace'y są szansą, czy raczej zagrożeniem?
Dziękuję. Ja bardzo doceniam to słowo, które użyłaś, czy raczej cytat, który mówił o słowie przegrywają. I, i myślę, że biznesowo zawsze w stosunku do z, z dziejących się jakichś zjawisk mamy dwa podejścia. Albo je wykorzystujemy na swoją korzyść, albo staramy się opierać. I tak jak te kiedyś marki i nawet briefy istniały, ja już długo to robię, dwadzieścia lat temu były takie briefy, które mówiły, że oczekujemy od agencji, żeby sprawiła, że nasze produkty nie będą się sprzedawać przez internet. Na tym można było dużo zarobić dwadzieścia lat temu. Dzisiaj już nie. I tak samo jest z marketplace'ami, z platformami. To znaczy ten pociąg już jedzie i odjeżdża. I to są wybory klientów. Jeżeli popatrzymy na udziały Allegro, jeżeli popatrzymy na ponad pięćdziesiąt milionów aktywnych klientów Zalando z jakimś ekstremalnie wysokim wskaźnikiem N P S, który praktycznie dąży już do zupełnego, to jest pierwszy raz w życiu takie coś widzę, to tak naprawdę klienci tą decyzję już podejmują i podjęli. I teraz pytanie jest takie, czy my chcemy wskoczyć i jechać na tym trendzie, czy my dzisiaj chcemy się jemu opierać, co najprawdopodobniej będzie ze stratą dla marki. Bardziej jest pytanie o to, jak zaadresować obawy marek. One są zazwyczaj dwie. Pierwsza to są inkrementalność sprzedaży. To są godziny dyskusji i tutaj moim zdaniem jest rolą platformy, marketplace'u, żeby udowodnić tą inkrementalność. I tutaj nie ma o czym dyskutować, tak? Jakby jeżeli platforma od samego początku nie daje nam dostępu do wiedzy, danych i tak dalej, wybierzmy inną. To jest taka moja rekomendacja. Druga rzecz, która jest, to jest o wpływ na markę. Szczególnie dzisiaj na tej konferencji to jest szalenie istotne. I jeżeli ostatnie dziesięć czy piętnaście lat poświęciliśmy na budowanie jakiegoś wizerunku marki, jakiegoś jej pozycjonowania, to zawsze musimy się zastanowić, jaki wpływ to będzie mieć na markę. Jeżeli nagle pojawimy się pomiędzy suszonymi orzechami, betonem komórkowym i tak dalej z naszą marką, która na przykład sprzedaje biżuterię premium, tak? To to jest zawsze takie pytanie o pozycjonowanie tej marki, które musimy sobie zadać. Ale patrząc na aspekt szans, ja może posłużę się przykładem, e, przykładem Zalando. My dzisiaj jesteśmy w stanie polskim markom i takie przykłady konkretnie są, które w ciągu siedmiu miesięcy z takiej ekspozycji na około zero przecinek osiem dziesiątych miliona klientów pomnożyły ją do pięćdziesięciu milionów klientów na dwudziestu pięciu rynkach w Europie. Mówię o polskich markach, siedem miesięcy. To jest coś, co w standardowym procesie rozwoju organizacji budowalibyśmy pewnie kilkadziesiąt lat. Więc patrzyłbym na te szanse, patrzyłbym jeszcze na jeden aspekt, na insight, który to generuje. Znaczy dla mnie dzisiaj, jeżeli byłbym przedstawicielem marki, producenta, jedną z kluczowych elementów byłoby to, jakie informacje, jakie, jakie jest to sprzężenie zwrotne pomiędzy moją obecnością na tym marketplace'ie, a tym, jakie informacje dostanę. W skrócie, czy na przykład dowiem się, jakie są preferencje dotyczące konkretnego modelu obuwia we Włoszech versus w Szwecji oraz to, jak powinienem zmienić swoje kopyto do produkcji butów, chcąc oferować je na przykład we Francji. I to jest insight, który jest, nie da się go nawet wycenić.
Czyli Daniel, czy ty uważasz, że zdecydowanie marketplaces są istotną rolą w, w, jakby w całej ścieżce budowy marek? Teraz pytanie nie jest, czy być, czy nie być, tylko dlaczego tak późno. Natomiast chciałam tutaj jakby zderzyć to z reprezentantem marki, więc Rafał, pytanie do ciebie, bo dzisiaj szczególnie dla marek e-commerce'owych, szczególnie wyszukiwarka jest no kluczowym punktem sprzedaży produktów. I moje pytanie, jak to z tym konkurowaniem między tymi marketplace'ami?
Zgadza się. Są różne zasady pozycjonowania u różnych graczy marketplace'ów, ale zawsze, tak jak powiedziałeś, kluczowe jest, żeby być na szczycie tych wyszukiwań. Mamy buyboxa, czy to jest Amazon, czy Zalando. Także w przypadku Allegro bycie w trzech do pięciu najwyżej wyszukiwanych produktów generuje co najmniej sześćdziesiąt procent sprzedaży. Więc jest bardzo ważne, żeby tam się naprawdę znaleźć. Przy czym każdy z graczy stosuje różne algorytmy, jeśli chodzi o samą wyszukiwarkę. W przypadku Allegro, z tego co wiem, to jest około dwustu kryteriów, takich jak opinie konsumentów, rotacja produktów, obsługa klienta, cena. Także tego jest bardzo wiele, więc ważne, żeby podchodzić naprawdę też indywidualnie, ponieważ tak duże ma znaczenie to do, do sprzedaży. Jedną taką spójną element, takim spójnym elementem, jeśli chodzi o bycie najwyżej w wyszukiwaniu, to jest maksymalizacja rotacji, ale poszczególnego produktu. To jest taka różnica versus to, co my jako marketerzy z reguły robimy, czyli poza budowaniem marki ważne, żeby się skupić, jak budować poszczególne produkty w ramach tych, tych marek. To jest ta różnica takiego typowego podejścia do, do marketingu. I tutaj ważne, żeby właśnie budować całą komunikację, żeby budować te poszczególne produkty i także w ramach marketplace'ów, żeby mieć odpowiednią zawartość produktu, tak, tak zwany rich content, jak opisujemy ten produkt, jakie są zdjęcia. Także bardzo ważne jest, żeby mieć odpowiednie opinie konsumentów. To także w dużej mierze wpływa na, na pozycjonowanie produktów. Także to jest taka zmiana w podejściu do marketingu, żeby naprawdę móc wykorzystać potencjał marketplace'u, bo tu się w pełni zgadzam z, przed, z przedmówcą, że to jest naprawdę szansa, tak, gdzie bardzo ważne, żeby umożliwiać, szczególnie teraz konsumentom, którzy są bardzo zabiegani, żeby mogli sięgać po swoje produkty w bardzo wygodny sposób, jakim są marketplace.
A powiedziałeś o tym, że ważny jest content, to jak pozycjonujemy nasze produkty na tych marketplace'ach i można by powiedzieć, że pewnie wszyscy duzi producenci mają łatwiej, bo jeżeli szukają ich brandów w wyszukiwarce, to pewniej będą szukać ich na marketplace'ach i w innych miejscach. Natomiast małe, szczególnie nowe marki, no nie zawsze mają tą przewagę. I pytanie, czy dzisiaj jest szansa, żeby te małe marki mogły również wybić się na marketplace'ach i czy w ogóle w tym punkcie sprzedaży sama marka, wielkość brandu ma znaczenie i tutaj Radek, jakbyś mógł wypowiedzieć się.
Tak, dzięki za to, za to pytanie. W, ja nie lubię w ogóle określenia mała marka, bo ono to jest bardzo trudne do, do porównania tak naprawdę nawet między poszczególnymi, poszczególnymi kategoriami. Ja w samym Allegro jestem pewnie z cztery, z cztery miesiące, ale wcześniej przez wiele lat pracowałem w, w mediach i tam przede wszystkim w ogóle patrzymy na ludzi i na konsumentów. I jakby, jakby od, od tego pewnie bym chyba zaczął, bo dzisiaj ostatnie badania, które Minds and Roses zrobiło w tym roku we współpracy z Allegro, one gdzieś mocno zdefiniowały takiego, powiedziałbym, konsumenta inflacyjnego. I on przede wszystkim dzisiaj dużo bardziej myśli w sposób taki przemyślany. To jest tam trzydzieści punktów procentowych versus poprzedni, poprzedni rok. Jak patrzymy sobie, w jaki sposób też konsumenci wyszukują na różnego rodzaju produkty na Allegro, to na przykład wykorzystanie filtrów typu zestawy, ilość produktów w ramach opakowania. Te rzeczy są niesamowicie istotne. Więc moim zdaniem dzisiaj jakby ważne jest to, żeby przede wszystkim dobrze zrozumieć, kto jest po tej drugiej stronie, tak? Bo jeżeli mówimy na przykład do, do mężczyzn i chcemy kierować naszą, nasze produkty do mężczyzn, to tam na przykład w ogóle marka ma trochę większe znaczenie z naszych badań niż na przykład w, w kontekście kobiet, które potrafią na przykład wybierać częściej na przykład zamienniki i marki, które które są mniej znane. Więc tak naprawdę super istotne jest to, żeby wiedzieć po prostu, do kogo mówimy. W poniedziałek, nie wiem, czy ktoś też był na, na tej części Ads and Analytics, tam między innymi był wątek związany z, z Messy Middle i ten proces też w ogóle samego zakupu, on też jest dzisiaj dosyć mocno, powiedziałbym, pokręcony i też istotne jest to, żeby też wiedzieć tak naprawdę, w jaki sposób ten nasz konsument kupuje, bo na przykład wybór marki jest dużo istotniejszy w, w online'owych platformach niż tych, które też mają dostęp do, do rozwiązań tradycyjnych. Więc tu też nie ma takiej uniwersalnej odpowiedzi, ale ona gdzieś chyba najmocniej sprowadza się do tego, żeby dobrze wiedzieć po prostu, kto jest po tej, kto jest po tej drugiej stronie i w jaki sposób chcemy wykorzystać też możliwości i rozwiązania, które różnego rodzaju marketplace oferują. Tu nawiążę do tego, co, co mówiłeś a propos wyszukiwarki. Dokładnie tak samo jest. Z naszych badań też wynika, że tak naprawdę dwa razy więcej osób w pierwszej kolejności wyszukując chociażby na Allegro, wyszukuje po konkretnych nazwach produktów. Natomiast marki, one się pojawiają dużo niżej, więc to też nie jest tak, że jeżeli jesteśmy jak powiedziałaś, młodą marką, tak, czy mniejszą marką, to, to nie oznacza, że jesteśmy na pozycji, na pozycji straconej, ale ja bym pewnie też powiedział tak, że marka reklamująca się ma jeszcze większą potencjał niż po prostu marka, która jest na marketplace. No bo dzisiaj też dosyć dobrze, dosyć dobrze widać, że to też mamy z jakiejś tam deklaracji, że przy, dla ponad przynajmniej trzydzieści procent marek, które też reklamują się, wątek reklamowania jakby bezpośrednio przekłada się na wyniki sprzedażowe. Więc jedna rzecz to jest w ogóle obecność na, na marketplace, jakaś taka sensowna strategia, także kontentowa, do której, o której Rafał wspominał, ale z drugiej strony to też jest po prostu korzystanie z możliwości, które platforma daje, no i jakby element reklamy jest tutaj jako przedstawiciel z jednej strony advertisingu, ale z drugiej strony też strateg uważam, że jest super istotny.
Ja myślę, że jeżeli mogę tylko dodać, generalnie marketplaces są ogromną szansą dla nowych graczy, dla nowych marek. Bariery wejścia versus to, co było na przykład w takich zwykłych sklepach, są dużo, dużo mniejsze. Każdy tak naprawdę może sprzedać. Także odpowiednie wykorzystanie narzędzi, jakie daje, łącznie z opiniami, z opisem produktów, daje ogromną szansę, żeby tym markom także się przebić, tak?
No tym bardziej, że, tym bardziej, że różne marketplace'y jakby mają niesamowicie też rozbudowane różne pakiety, powiedziałbym, startowe, nie tylko na poziomie rozwiązań, ale też wiedzy, którą, którą nawet początkujące marki mogą wykorzystać. I naprawdę jest tam sporo konkretnych punktów, jeżeli się odhaczy, że tak powiem, te elementy związane z tym, w jaki sposób podchodzimy do, do konstruowania oferty, do tego, w jaki sposób gdzieś zarządzamy wątkiem związanym chociażby z dostawami, czy tym, w jaki sposób gdzieś wykorzystujemy, czy nie wykorzystujemy rozwiązania promocyjne, no to to nam pozwala skalować te nasze biznesy.
To słuchajcie, no to dzisiaj słyszymy o tym, że musimy wybrać odpowiedni marketplace, który będzie dobry dla naszej kategorii. Musimy zrozumieć tych konsumentów, musimy dobrze przygotować content. No jest tam dużo wyzwań i wszystkie te wyzwania gdzieś wokoło krążą mi wokół takiego słowa, takiego super często używanego dzisiaj na tej konferencji, czyli strategia. I teraz moje pytanie, Daniel, do ciebie. Jak zrobić, żeby była to strategia, a nie pseudostrategia? I jak dzisiaj reprezentantom marek, którzy dzisiaj są na tej sali, mógłbyś doradzić, jak w ogóle wejść na te marketplace, jaką przyjąć strategię, czy wchodzić ze wszystkimi produktami, czy może z wybranymi, jak w ogóle się do tego zabrać?
Ja, ja myślę, że są takie trzy obszary, które trzeba wziąć pod uwagę. Pierwszy z nich to jest, który i ile marketplace'ów nagle chcemy zaatakować. Drugi to jest właśnie strategia produktowa, a trzeci to jest e, zasięg geograficzny, który nas interesuje. I można w zależności od sytuacji firmy i od celów, jakie chcemy osiągnąć, różnie, różne naciski kłaść na to. Natomiast ja na pewno powiedziałbym o jednym takim no-go, którego bym w życiu nie robił. Teraz jest taka tendencja, że właściwie jedna integracja jest w stanie obsłużyć nam Już teraz wiem, że dziesiątki marketplace'ów, co się nauczyłem na ostatnim spotkaniu. I jest taka wielokrotnie pokusa, że skoro już zainwestowaliśmy w rozwiązanie technologiczne, pójdźmy natychmiast we wszystkie. Ja nie słyszałem o przypadku, który skończył się dobrze, tak? To znaczy ja szczerze mówiąc nie znałem nawet części platform, na które można tak łatwo wejść, więc ja mocno rekomendowałbym w początkowej fazie zdecydowanie jeden wybór rozsądnego marketplace'u, który pozwoli nam zbudować kompetencje. Zaś jeżeli chodzi o rzeczy, które bym bardzo mocno rekomendował, to z pewnością jest to jak najszybsza ekspansja na rynki zagraniczne. Coś, co ja widzę po polskich markach, w których wspominałaś o tak zwanych młodych markach. Polskie marki modowe są ciągle młode na rynkach Europy Zachodniej, tak? Więc można powiedzieć, że to jest też odpowiedzialność platformy marketplace'u, żeby dawać im to visibility. My nawet uruchamiamy dedykowane kampanie zewnętrzne, które wspierają polskie marki tu w Polsce, za granicą. I to jest ogromna wiedza, którą polskie marki zyskują. Jeżeli sprzedawałeś w Polsce, a nagle sprzedajesz na, na dwudziestu pięciu rynkach europejskich, to może się okazać, że ty masz jeszcze większy product fit, na przykład w Szwecji, na przykład niespodziewanie w Hiszpanii i ten sukces twój może być ogromny na tych rynkach. Nie jest też tajemnicą, że zazwyczaj rynki Europy Zachodniej są mniej elastyczne cenowo, tak bym powiedział. Można dużo bardziej pracować nad jakością. I ostatni punkt, który poruszałem, to jest strategia portfolio produktowego, która jest jakby konsekwencją tego drugiego punktu. Bo jeżeli my tak naprawdę musimy założyć, że nie wiemy, czy nasz wełniany sweter za dwieście pięćdziesiąt euro, który w Polsce sprzedaje się jednostkowo, pilnujemy jakości i tak dalej, jak on będzie się sprzedawał w Europie Zachodniej, musimy zacząć z całym portfolio, ale potem powiedziałbym pójść krok dalej. My znamy polskie marki, które dzisiaj mają dedykowany dział do obsługi na przykład klientów Zalando i oni są w stanie w dwa trzy tygodnie zareagować na potrzebę produktową i wyprodukować konkretny model buta na przykład na rynek włoski. Ja jestem pod wrażeniem tego tempa. Zresztą całe Zalando jest pod wrażeniem wielu polskich marek, ich modelu operacyjnego, ich tempa i to pokazuje, jak wiele taka marka może zyskać. To jest, więc powiedziałbym, że to są trzy obszary do zaadresowania. Na początek jeden marketplace, idąc dalej, jak najszybsza ekspansja zagraniczna, połączona jednak z oferowaniem całego asortymentu produktowego. Zacytuję tutaj jednego z prezesów, którego zespół zapytał i on odpowiedział swojemu zespołowi na to pytanie, bo, bo zespół miał taki plan, żeby wejść tylko z produktem outletowym i on zapytał ich, jeżeli moglibyście otworzyć sklep w najdroższej ulicy Paryża czy Mediolanu, to ty, czy chcielibyście, żeby pod naszym szyldem w sklepie były tylko produkty outletowe? I to jest dokładnie coś, co powinno nam przyświecać, wchodząc na marketplace. Chcemy się pokazać od jak najlepszej strony, a nie realizować jakieś niszowe K P I organizacyjne.
Czyli no przede wszystkim dużo powiedziałeś o tej elastyczności marek. Myślę, że to jest bardzo, bardzo ważne. Zastanawiam się tylko, bo cały czas mówimy o tych szansach i jakby nie ma co dyskutować. Faktycznie marketplace'y są dzisiaj szansą na wejście na inne rynki, szczególnie jeszcze jeżeli nie jesteśmy gotowi z własnym e-commerce'em, to jakby tutaj jest na pewno duże ułatwienie. Natomiast z perspektywy marki, Rafał, powiedz, jak, jak ty dzisiaj reprezentujesz dużą, dużą markę, czy, czy jednak są w ogóle jakieś zagrożenia z tymi marketplace'ami dla, dla pozycji marki, czy, czy dla tego, jak, jak dzisiaj, ile sprzedajemy? No bo jednak na tych marketplace'ach, wiecie, no trochę tam marży trzeba oddać, no bo dzisiaj nic nie jest za darmo. Jak to wygląda z perspektywy marki?
Nawet kilka mark bym powiedział, bo odpowiadam za L'Oréal, Paris, Garnier, Mixa i zdecydowanie te zagrożenia są. I to też w perspektywie dla, dla konsumenta. Można je podzielić na takie trzy obszary. Po pierwsze, na marketplace'ach jest bardzo wielu graczy, firem, które wyszukuje produkty, gdzie jest najniższa cena na całym świecie. Często są to produkty nawet niespolonizowane i w przypadku produktów, gdzie edukacja czy informacja, jak używać, jest kluczowa, może to powodować, że konsumentka czy konsument będzie się czuł później rozczarowany. Także yy, tutaj ważne, żeby móc to zaadresować. Zdarzają się nawet niestety podróbki i to jeszcze gorsze, co może być dla konsumenta, bo najgorsze to jest rozczarowanie. Miałem w przeszłości sytuację, gdzie konsument właśnie zakupił na marketplace produkt i później zwracał się do, zwracał się do firmy, zrobiliśmy całą, całe sprawdzanie i okazało się, że to są po prostu produkty nieautentyczne, wysłaliśmy je do R and D. Więc to pokazuje, jakie są zagrożenia. I z jednej strony marketplace'y, jak na przykład Allegro, mają też już teraz programy, które weryfikują autentyczność produktu, więc to idzie w dobrą stronę, ale też ogromna rola właśnie marek, żeby budować strefę marki, yy, współpracując z partnerami, czy samemu, jeżeli wystawiają się na, na, na marketplace'ach, żeby naprawdę kłaść nacisk, żeby to było co, co jest autentyczne. Drugim takim aspektem zagrożenia to jest wartości intelektualne marki, które często są kopiowane, wręcz wykradane. To jest coś, co też jest warto zwrócić uwagę. Nie zawsze firmy patrzą etycznie, kopiują rzeczy, które są wartością intelektualną, a firmy, tak jak my, też mają specjalne algorytmy, które też sprawdzają, czy, czy to ma miejsce, ponieważ no, tak jak jest zawsze, no, ważne, żeby dba, dbać i, i nie kopiować rzeczy, które są w internecie. I trzecim aspektem, który też się przywijał, no to jest właśnie mnogość konkurencji, która może się pojawić. Naprawdę barier wejścia praktycznie nie ma w marketplace i tutaj istotne, żeby Z jednej strony budować markę, bo to jest sposób, żeby móc wygrać z tą bardzo dużą konkurencją i z drugiej to, co wcześniej powiedziałem i tutaj też co, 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 co powiedziałeś, jak budować poszczególne produkty, bo to w ramach tej strategii produktowej to jest bardzo istotne i tutaj fewer but bigger, czyli mniej, ale większych ma naprawdę ogromne znaczenie, dlatego do tego zachęcam.
Czyli no, drodzy Państwo, no zdecydowanie widzimy, że i zagrożenia też są i znowu wracam do, do tego najciekawszego słowa, jakim jest strategia. Natomiast e, zdecydowanie myślę, że znacznie więcej plusów przemawia za szansami, które dają marketplace'y. Myślę, że jednym z najciekawszych jest szansa rozwoju na tych rynkach zagranicznych, o których już, Daniel, mówiłeś. No też wiemy o debiucie Allegro na rynku czeskim. Jakby to też jest potencjalnie szansa dla polskich marek, które dziś sprzedawały tylko na rynku polskim. Radek, powiedz więcej, jak, jak tutaj uważasz, jakie są możliwości?
Tych możliwości jest dużo. Ja tak naprawdę podzieliłem pewnie znowu chyba na jakieś dwa, dwa obszary. Pierwszy wynika on dla sprzedających. Mamy taką dewizję: wystawiaj raz, sprzedawaj wszędzie i tak naprawdę jeśli chodzi o, o, o sprzedaż zagraniczną, można powiedzieć, że jesteśmy one click away, ponieważ nawet w ramach, w ramach panelu w Allegro po prostu wystarczy zaznaczyć opcję chcę też wystawiać na rynku czeskim i w zasadzie można powiedzieć i już. A przez to, że jest przelicznik cen, no bo jednak w Czechach mamy koronę, mamy ułatwienia związane z, chociażby z opcjami, z opcjami dostaw. Kolejna rzecz jest taka, że też materiały mogą być od razu też przetłumaczone bezpośrednio na, na język, na język czeski w ramach samej platformy. I to jest, są rzeczy, które, które spowodowały, że do, faktycznie dosyć yy, fajne liczby udało się wykręcić jeszcze, powiedziałbym, na samym początku. Jeszcze wszystko zostało to wsparte dosyć mocno kampanią, kampanią na rynku, na rynku czeskim, która tą w, świadom, wspomaganą świadomość do ponad osiemdziesiąt procent wyciągnęła. A rynek czeski jest dość specyficzny, jeśli chodzi o też na przykład preferencje konsumentów, jeśli chodzi chociażby o dostawy, więc taka znajomość tego rynku też jest dosyć mocno wymagana, stąd też w pierwszym takim etapie dość mocno postawiliśmy też na, na, na edukację sprzedawców i tego, w, aby dobrze też zrozumieli zarówno wątki <clears throat> nie tylko ko-, związane z samym konsumentem, ale też chociażby sprawy V A T u, kwestie związane z logistyką i tak dalej, i tak dalej. Więc, więc oczywiście reprezentuję markę, która tę ekspansję też, też prowadzi, więc z tej perspektywy jest to, jest to, mogę powiedzieć, duża szansa dla, dla wielu mark, ale trzeba się do tego też dobrze przygotować, bo z jednej strony to jest faktycznie one click away, natomiast, natomiast też organizacja musi być na tę ekspansję po prostu gotowa, ponieważ nam wszystkim chyba zależy tak naprawdę na, na wiarygodności i na tym, żeby móc te oczekiwania konsumentów sprostać, jeśli chodzi chociażby właśnie o produkt, jeśli chodzi też o samą, o samą komunikację. Ale też tu jest sporo przedstawicieli nie tylko marek, ale także agencji i mm, mogę powiedzieć też z naszej perspektywy i chociażby takiego rozwiązania, które też mamy, czy taki program partnerski dla, dla agencji. Dosyć łatwo można wpisać sobie, mówię tak zupełnie szczerze, o tym, że pracujemy dla klientów na wielu rynkach z perspektywy samej agencji. I to można powiedzieć, że to jest trochę żartem, ale trochę serio, ale faktycznie agencje również bardzo mocno wzrastają i rozwijają się dzięki temu, że, że marki mają teraz możliwość też po prostu bytności na innych rynkach. I to jest moim zdaniem super szansa jakby nie tylko dla samych sprzedających, ale także właśnie mówię dla rynku komunikacji marketingowej, chociażby dla, dla agencji, które te swoje doświadczenia też z rynku polskiego, akurat mogę mówić w kontekście, w kontekście Allegro, ale faktycznie to, to doświadczenie jest bardzo podobne. Tam tak jak w Polsce są adsy, na przykład tam również są adsy, tak jak jest Smart, bardzo popularny na rynku czeskim, ponad dwieście tysięcy osób, marek. Tak samo jest, tak samo jest to na rynku polskim, więc same agencje również mocno mogą rosnąć na skalowaniu też swojej wiedzy i swoich rozwiązań dla klientów na innych rynkach.
Dzięki, Radek. A Daniel, powiedz jeszcze, jak to wygląda z perspektywy Zalando. Czy wy dzisiaj macie jakieś narzędzia, które mogą pomóc?
I ja myślę, że to jest jeden z fokusów, które jakie dzisiaj mamy. Jest taka usługa, ona nazywa się Zeos. Taka dość dumna nazwa, ale Zeos polega w skrócie na tym, że jeżeli marka chce się internacjonalizować, tak jak my to określamy, to de facto największą barierą dla marek modowych są dostawy i zwroty. To nie jest łatwa kategoria w tym obszarze. Więc coś, co my dzisiaj robimy dla marek, to mówimy: cały swój stok wyślij do jednego naszego magazynu. My dokonamy redystrybucji tego stoku po naszych centrach dystrybucyjnych w Europie. Obsłużymy ci dostawy, zwroty i tu jest bardzo ważna część, która byłaby podkreślona i wyboldowana, na Zalando, w twoim kanale, czyli direct to customer, ale także na konkurencyjnych platformach. Innymi słowy, jeżeli ze stoku, który umieściłeś w magazynie Zalando, chcesz obsługiwać konkurencję Zalando, it's okay. To jest lepsze dla planety, mamy mniej zwrotów, to jest lepsze dla konsumentów i wydaje mi się, że to jest też taki challenge, który, który marki powinny dawać e, różnego rodzaju marketplace'om, platformom. To z jednej strony, jakie macie doświadczenia w ekspansji, co faktycznie wnosicie do mojego biznesu, do wizerunku mojej marki, a drugi to tak naprawdę jak bardzo efortowe to będzie po mojej stronie, a na ile to wy odrobicie tą robotę. I wydaje mi się, że dzisiaj w Zalando staramy się jak najbardziej pomagać.
Cieszy mnie bardzo, że jedna i druga platforma jest bardzo otwarta w kontekście pomocy markom, jak rozwijać się na tych rynkach. A ja dzisiaj chciałam wam podziękować przede wszystkim za tą otwartość i że tą wiedzą się dzielicie, bo bardzo łatwo jest mówić, trzeba mieć dobrą strategię, no tylko że na koniec pytanie jaką. Ze względu na to, że tutaj prowadzący poprosił nas, żeby wcześniej Państwa wypuścić na przerwę kawową, nie damy rady z pytaniami. Natomiast z uwagi na tą przerwę wszyscy tu będziemy jeszcze chwilę dostępni, więc jeżeli ktokolwiek miałby jakieś pytania i chciałby zderzyć swoje wątpliwości, to znajdziecie nas gdzieś, gdzieś przed wejściem na salę, więc zachęcam bardzo do pytań, a ja dzisiaj bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Bardzo dziękuję, Dominiko, i dziękuję wszystkim panelistom.